No witam serdecznie z mojego ogrodu ponownie. <clears throat> Jest sobota, 17 września 2022 roku. No w ten pamiętliwy dzień dla no już kilku generacji ze względu na wsadzanie noża w plecy przez Związek Zdradziecki, kiedy no, popełniając miliony błędów w czasie obrony w 1939 roku, przyspieszono atakiem ZSRR na Polskę poddanie się polskich, po prostu resztek polskich oddziałów. No. Także dziś sponsorem dzisiejszego odcinka jest znowuż mój ogród. <laughs> Kawa z białym bourbonem. Kurde, lubię, ma 60 V, ale jest tak przepyszny, ta kawa z tym bourbonikiem. Nazywa się Mad Dog. Wściekły pies. Kurde, 62,5% ma i tak już tak stało na półce przez ponad 2 lata. I tak od jakiegoś czasu się raczę z kawą, nie? No. A co dzisiaj chciałem powiedzieć? Czy w Szkocji jest drogo? Bardzo drogo jest w Szkocji. Bardzo drogo jest w Szkocji. Pamiętacie kiedyś tak, początek lat 90. było, jak wchodziła taka szybka komercjalizacja do Polski. Dużo reklam się zaczęło pojawiać, wszystkiego. No i tam przyszedł taki proszek. Nazywał się Omo. Nie wiem, do tej pory chyba też jeszcze istnieje. Proszek Omo, gdzie pani z telewizji, prezenterka, chyba pani Edyta jakaś tam, nie pamiętam, przeszła wcześniej na emeryturę, stwierdziła, że sobie dorobi, występując w reklamie, nie? No i tam niby czytała list do Omo. No i początek był tego listu, mówił, drogie Omo. No, Marcin Daniec po jakimś czasie sparafrazował tą sekwencję, mówiąc drogie Omo. No kurwa, faktycznie tanie to one nie jest, nie? No i w sumie też mógłbym napisać list do Edynburga. Siema mewy. Zaczynając list, drogi Edynburgu, no faktycznie, tani to ty nie jesteś. No nie ma co ukrywać. Edynburg jest jednak stolicą państwa.
szkockiego. No i jak to w stolicy, no ceny są no, wyższe niż gdzieś tam na obrzeżach. Chociaż drugim takim drogim miastem w Szkocji, przepraszam, w Szkocji jest Aberdeen, ze względu na całą industrializację olejów różnych, kopalni wydobywanych, tam gdzie się ludzie po prostu stamtąd, powiedzmy, że jest taka baza, gdzie ludzie po prostu pracują na platformach, no to ceny po prostu są takie, że się w głowie nie mieści. No. <clears throat> Chociaż tutaj Glasgow jest niedaleko, 40 mil, czy tam około powiedzmy 60 paru kilometrów, no tam 40 minut jazdy samochodem, autostradą. No, w Szkocji też są autostrady, no, kilka, ale jest, nie? Tam do Glasgow jak tam jadę, no to wsiadam u siebie, wychodzę tutaj na obwodnicę, dołączam się do autostrady, no to moją czarną perełkę tam przyduszę pedalikiem, no to idzie, nie? No, zupa też idzie. Nie, no tam w 40 minut bez problemów jestem praktycznie w każdym miejscu w Glasgow. No i w Glasgow tak, jest taniej. Bo Glasgow jest takim bardziej przemysłowym miastem. Przemysłowe miasto znaczy to, że jest dużo więcej, powiedzmy, pracy w takich przemysłach. No to wpływa na to, że jest dużo taniej. <clears throat> Ale w Glasgow nie chciałbym mieszkać. Glasgow było uznawane przez wiele, wiele lat. No od paru lat nie jest jednym z najniebezpiecznych miast w Europie. No teraz chyba tylko w Katowicach słyszałem, że jest gorzej. No. No nie, no i w Glasgow jest dużo, dużo taniej faktycznie. No jest dużo, no, ale jest kurwa, no jest, miasto jest tragiczne. No z całym szacunkiem do Elbląga, ale to jest taki kurwa Elbląg w Glasgow. Rozlazłe, wszędzie kurwa daleko. W autobusach jak wchodzisz, to tam, żeby z kierowcą gadać, to są kurwa może nie kraty, takie kraty metalowe, no ale jest taka osłonka, już nie tam mówię przedcovidowa, ale taka, żeby on tam w tytę kurwa nie dostał, no bo zdarzało się tak. No wielokrotnie, wielokrotnie <clears throat> słuchać było po prostu o atakach, no normalnie tam się nożami napierdalają w Glasgow. Pamiętam, może już kiedyś o tym mówiłem, wiele, wiele lat temu, jak zaczynałem pracować na bramce. No mi zaproponowali pracę właśnie w Glasgow na bramce. Ja powiedziałem, no ale jak to wygląda, bo to nie ma samochodu, muszę dojechać później. No kurwa, jak tu wrócić w noc, tam załóżmy o 3 czy o 4 z pracy. On mówi, nie, Kubuś, tam nie ma problemu, tam wszyscy samochodami będziemy jeździć. Tam, nie wiem, tam jeden będzie gościu jechał busem, tam wszystkich zabiera, tam, a mówi, spoko, nie ma sprawy. No i mówi, no tam gdzie stawka, zaproponował mi stawkę w pracy, to się okazało, że stawka dwukrotnie większa niż tutaj w Edynburgu. Mówię, no kurwa, biorę, nie? A tak się zapytam, a gdzie jest haczyk?
No haczyk jest taki, że musisz mieć kamizelkę nożoodporną. Ja powiedziałem, pierdolę te twoje pieniądze, nie będę tam jechał do pracy. No i nie chciałbym. Poza tym jest kurwa brudne. No jak wszędzie, no kiedyś po prostu postawiłem na fejsie, jak tutaj strajkowali śmieciarze, strajkowali. No syf był totalny, no zaczął śmierdzić, szczury kurwa, tak jak krowy wyłaziły. <clears throat> No i tam wystawiłem na fejsie zdjęcie, że tam chłopaki sobie strajkują. No syf totalny, prawda? Tym bardziej to był festiwal, bardzo taki ruchliwy czas w Edynburgu. No i kolega pewnie napisał, że to śmieciarze nie śmiecą. To my kurwa śmiecimy, a nie śmieciarze. No taka jest prawda, że to my kurwa zaśmiecamy świat, środowisko, miasto. No ale Glasgow jest kurwa wybitnie. No jest strasznie, naprawdę jest strasznie, strasznie brudne. No centrum jako takie stricte centrum Glasgow, no jest zadbane. No tak kurwa jak wszędzie w każdym mieście. No ale tak troszeczkę dalej. Tam się przejedzie, nie wiem, no kurwa 5-6 przystanków autobusowych od centrum, w jakimkolwiek tam kierunku. No jest kurwa no syf. No nie, no jest strasznie. No, dla mnie to jest kurwa miasto, no nie do życia. No, ja bym tam nigdy nie mieszkał, no nie chciał mieszkać, nawet że jest taniej. Aczkolwiek był taki moment w moim życiu jakiś czas temu, że rozważałem przeprowadzkę do Glasgow ze względów, no tam, no nieważne. Ale dobrze, że tego nie doszło, bo tam się kurwa zamęczył. W Edynburgu tak, nie jest tanio, jest drogo. No ale z drugiej strony ludzie w Edynburgu zarabiają dużo więcej niż w Glasgow, co się no, równoważy, prawda? No i poza tym, no ktoś, pamiętam kiedyś tam widziałem, ktoś tam gadał, nie, ile można kupić w Szkocji czy tam w Edynburgu za 20 funtów. No kurwa, no jednemu starczy to na waciki, a drugi się cały tydzień potrafi na tym wyżywić, prawda? No. Czyli po prostu bardziej to zależy od, nie wiem, od ogarnięcia, od myślenia, no nie wiem, od czegokolwiek, prawda? No ale w Szkocji generalnie no nie jest drogo, no Edynburg no jest drogie mieszkanie, miastem, no ale ja bym się stąd nigdy nie wyprowadził, ze względu <clears throat> na to, że są drożyzny. No. No ja teraz, wydaję na swoje mieszkanie, łącznie tam z samochodem, ze wszystkim, łącznie z jedzeniem, bla, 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 około, nie wiem, 60-65% miesięcznych zarobków. Zajebiście. Reszta idzie tam na jakieś tam przyjemności. No i tam skapetę upycham, nie? Bo to się szybciej spłaci kredyt za mieszkanie, albo nie wiem, czy się pojedzie. No tak niech leżakuje. Pieniądze, kurwa, na wartość jak do tej pory tutaj nie tracą, także tam posilę się.
Tak. No ale można to zaliczyć do minusów, że Edynburg jest drogi. No ale z drugiej strony, jeśli na przykład dwie osoby mieszkają, dwie osoby, załóżmy para, kupuje razem mieszkanie, no to kredyt wyniesie, jakbyśmy nawet zarabiały te dwie osoby najniższą krajową, no to te dwie najniższe krajowe, to pochłonie jakieś 30% dochodów, kredyt. Oczywiście trzeba mieć tam oczywiście dodatkowe ubezpieczenie wykupione, żeby ubezpieczyć kredyt, gdyby tam kredytobiorca się przekręcił. No i żeby bank był po prostu na tyle znaczy tam bezpiecznie podchodzi do rzeczy, żeby tam ktoś mu spłacił te kredyty, żeby bank nie tracił pieniędzy, prawda? No ale to jest jakieś 30, no maksymalnie 40%, no tam ubezpieczenia. Do tego media oczywiście dochodzą, no różne tam fiubziu, jak internet, prawda, tam telefoniksy, srajfony czy inne tam przenośne oglądacze. No także dwie osoby wydają, kupując mieszkanie dwupokojowe, czyli pokój, pokój, sypialnia, sypialnia, salon, który, jak mówiłem, nie liczy się do funkcji mieszkalnej, ale są to dwie sypialnie, a nie trzy, dwie sypialnie. No to wydano na kredyt miesięcznie, no to przy najniższych, jak mówiłem, stawkach, no to wyniesie jakieś, nie wiem, no 30 około procent, no 40% to jest maksymalnie. No plus opłaty, no to no tak z jedzeniem, ze wszystkim, że dwie osoby po prostu pracują, nawet za, mówię, no za najniższą krajową stawkę, wydadzą maksymalnie 50%, czyli jedną wypłatę na wszystkie opłaty łącznie z jedzeniem. A druga wypłata? No i czy to znaczy, że to jest drogo? A poza tym decydując się jednak na przyjazd tutaj do Szkocji, do Wielkiej Brytanii, no jednak ludzie przyjeżdżają głównie z powodów finansowych, z powodów ekonomicznych, że szukają czegoś lepszego. Jeśli decydują się to na przyjazd, no to znaczy, że im jest dobrze. Nawet jeśli twierdzą, że jest drogo, no ale kurwa po co narzekać, jak jest drogo? Jak się nie podoba, no to znaleźć sobie inną kurwa miejscówkę, gdzieś i wyjechać, gdzie będzie im po prostu taniej. Mówię, tańsze jedzenie, tańsze opłaty, tańsze mieszkanie, tańsze wszystko. No i podejrzewam, że wypłaty też będą kurwa dużo tańsze, nie? Kiedyś pamiętam, gościu mi powiedział, zdrowie, że wdupił się na minę, bo pojechał na północ Szkocji z żoną i z dzieckiem, gdzie trafili do hotelu, gdzie był tragiczny, naprawdę, śmierdzący, brudny i w ogóle. I zapłacili tyle pieniędzy, co by zapłacili za hotel, załóżmy, w Hiszpanii.
No okej, no fakt. Jak ja jeżdżę gdzieś tutaj na, nie wiem, dzień, dwa albo trzy w Wielkiej Brytanii, no to jednak liczę się z tym, że to będzie, że zapłacę. Ale jeśli kurwa ja szukam hotelu na internecie, no to szukam jednak po prostu, patrzę się jednak w opinię, kurwa, nie zdjęcia. Jeśli widzę, że jedna opinia jest dobra raz na miesiąc, to znaczy, że hotel jest do dupy. Takiego hotelu się kurwa nie bierze. Bo wszystkie negatywne opinie są kasowane przez menedżerstwo i zostaje kurwa tylko jedna <laughs> raz na miesiąc opinia, którą komuś się może spodobało. Ale nie, pojechałem z żoną i z dzieckiem na północ Szkocji, zapłaciłem kurwa 120 funtów za noc. Mówię, no czego się kurwa spodziewałeś, tak sobie myślę. Zapłacisz, nie wiem, 20 funtów kurwa za noc? No niby tam można gdzieś, nie? A poza tym, jeśli ten hotel by nie spełniał jego standardów, to się robi dwie rzeczy. Pierwszą robi się rzecz, to w obu przypadkach, robi się zdjęcia i mówi się menedżerstwu tego całego hotelu, że przepraszam bardzo, ale ja wystosuję środki, kroki, zacznę, głupie słowo, no, czy mądre, ale nie mogę się wysłowić, że podejmę odpowiednie kroki w celu po prostu no, odzyskania tych pieniędzy, bo no, przepraszam bardzo, to co na zdjęciach było oko, a to przyjechałem, to jest jedna wielka chujnia, prawda? No i się zostaje w tym hotelu, płaci i później się uderza w odpowiednie organa, bardzo pomocne, tam się tam czasami z nich korzystam, jak z czegoś jest zadowolony i tam bardzo, bardzo, bardzo pomagają. Albo się po prostu idzie do innego hotelu, gdzie płaci się więcej i wtedy się uderza w odpowiednie, po prostu tam są pozarządowe, są takie pro bono po prostu publiczne instytucje, które pomagają właśnie w sporze między takimi właśnie, jak między klientami, a tam usługodawcami. I 99% przypadków z tego, co ja znam, słyszałem, są po prostu na korzyść osoby, która jest niezadowolonej z serwisu. No ja pamiętam, kiedyś pojechałem do hotelu, gdzie też na zdjęciach było fajnie, no tam opinie były fajne, przyszedłem na obraz kurwa nędzy i rozpaczy. No też nie zapłaciłem mało i powiedziałem, spojrzałem się, już było zapłacone, powiedziałem, pierdolę, ja tu nie będę spał, ja żaden zwrotu pieniędzy. On zapłacał, no to jest napisane, że nie jest refundowany zwrot pieniędzy. Ja mówię, spoko, oczywiście, nie ma sprawy. Pojechałem do innego hotelu, zapłaciłem dużo więcej, pobrałem wszystkie rachunki, uderzyłem tam, to się nazywa tutaj w Wielkiej Brytanii ombudsman. No, uderzyłem do nich, to trwało to 2 miesiące i dostałem pieniądze zwrot nie tylko z hotelu, którym ja później wynajmowałem po to, żeby po prostu tam lepsze warunki były, ale dostałem też zwrot pieniędzy z tego hotelu, którym byłem niezadowolony. Czyli spałem za darmo. Da się? Da się. No. Ale w Szkocji jest drogo. No jeśli kurwa ktoś tu przyjechał, no to musi jednak zwrócić uwagę na to, że są miejsca, za które wszędzie w całej Europie czy na całym świecie zapłacisz mniej, zapłacisz kurwa więcej, prawda? No to jest chyba coś logicznego. No ale jeśli przyjeżdżasz do państwa, gdzie no, żyjesz w dużo lepszym poziomie z państwa, którego przybyłeś i dalej narzekasz, że jest drogo, no przepraszam bardzo, co to kurwa robisz? No chyba że twoim Stricte życiową drogą jest, żeby kurwa, co, narzekać. Nie. No bo kurwa jest drogo. Śmieszy mnie to kurwa zawsze rozpierdala. No nie wiem, jak się kurwa coś komuś nie podoba, to się pakuje i zmienia kurwa miejscówkę, prawda? No nie? No. Ale Szkocja od wielu, wielu lat, już nie pamiętam, 10, 12, nie więcej, 13 czy 14 lat, wprowadziła, że dla swoich obywateli, tudzież rezydentów, czyli ludzi, którzy przyjechali i są na formie rezydentury, bo ja nie mam obywatelstwa brytyjskiego, jestem rezydentem, mają, już nie mówię o opiece zdrowotnej, ale mają recepty za darmo. Czyli jak ktoś zachoruje, nie płaci za recepty. No ja pamiętam, kiedyś tam zachorowałem, coś mi było <gasps> nie halo. No i dostałem receptę, proszę iść tam do apteki. No to ja tam, wiesz, dzida do apteki poleciałem, kładę, nie? Oni dają, przepraszam, tam wyskakuje z kartonika, się pytam, ile? Ona do mnie nic, a ja jak? Ona mówi, no bo teraz weszły niedługo przepisy, że w Szkocji, nie wiem jak tam w Anglii chyba nie i tam w Walii czy w Irlandii, ale w Szkocji recepty są za darmo. Czyli nawet jeśli mieszkając po prostu w drogim mieście, jak narzekają, masz kurwa recepty za darmo. Nie daj Boże, wiesz, masz dziecko, dzieci, które czasami, bo dzieci częściej chorują, tak wynika ze statystyk od ludzi dorosłych, no to masz leczenie za darmo, prawda? No to jak? Jest drogo. No ale nie, kurwa, trzeba ponarzekać, prawda? Poza tym, no tutaj jednak państwo dba o obywateli. No ja nie mówię, że jak ktoś bierze, po prostu kupuje mieszkanie, no to musi sam ponosić wszystkie po prostu koszty utrzymania tego mieszkania i nie może, no są tam jakieś tam niewielkie przypadki, ale nie może prosić o pomoc państwa. Ale ludzie, jak wynajmują mieszkania, dostają mieszkania od państwa i są na najniższych, zarabiają na najniższych krajowych, nie wiem, bo mają dzieci na wychowaniu i stwierdzą, że byle jaka praca była, żeby więcej czasu spędzać z dziećmi, albo po prostu czy im się nie chce bardziej ambitnie podejść do zagadnienia z ogarnięciem swoich finansów, żeby tam wejść na wyższy poziom, dostają dofinansowanie do mieszkania. Tak. No kiedyś to nazywało się tam pod różnymi tam dodatkowymi benefitami, teraz jest Universal Credit, czyli taki po prostu dofinansowanie uniwersalne. Czyli na przykład jeśli no, mam takich też znajomych, którzy no, mają tam jedno sypialniowe mieszkanie, czyli sypialnia, salon, kuchnię, tam kibelek, przedpokój oczywiście. No i tam są na najniższej stawce. No to, no bo lubią tą pracę, a tam, że nie zarabiają kokosów, bo napiszą odpowiedni wniosek do państwa i państwo im dopłaca miesięcznie do wynajęcia tego mieszkania. I to jest w wysokości takiej, powiedzmy, no wyżywienia miesięcznego. No i nie mówię siedzenia w restauracjach codziennie, nie, prawda, czy tam, wiesz, na pizzach mają napierdalać co 15-20 minut, ale bez problemu człowiek po prostu no, oszczędzi właśnie tyle, co tam. To jak jest kurwa drogo? No i właśnie, no, Polacy mają to do siebie, że kurwa, no ja naprawdę bardzo mało znam tutaj Polaków, którzy są szczęśliwi z tego, co mają. Zawsze coś im kurwa nie pasuje. Ja jestem szczęśliwy, że póki co jestem zdrowy, chociaż bardziej siwy już się robię, ale jeszcze zdrowy jestem. Ogarniam sam naokoło siebie, nikogo nie muszę prosić o pomoc. No, zarabiam jak zarabiam. No zawsze można by było lepiej zarabiać, no ale też nie zarabiam bardzo źle. Jestem zadowolony, jeśli chodzi o to. Ja afirmuję życie. Ja cieszę się z tego, co mam. A ludzie, którzy mają nawet dużo więcej ode mnie, nie potrafią tego docenić. Zawsze coś im kurwa nie pasuje, bo pogoda jest kurwa do dupy. No jak gdzie pogoda? Widzieliście odcinek kurwa tydzień temu, 24 stopnie było. No teraz jest 18 stopni. 17 września, 18 stopni. A słyszałem, że w Polsce przymrozki już przypierdoliły. Także no, w Szkocji jest kurwa zimno. Że jest kurwa drogo. <laughs> Jak kurwa drogo? Jak jest drogo, to się wyprowadź do tej Hiszpanii, gdzie twierdzi, że jak pojedziesz kurwa na północ Szkocji, zapłacisz tyle samo, co z całą rodziną w Hiszpanii. No kto ci kurwa jeździ, każe jeździć na północ Szkocji? No sobie jedź kurwa do Hiszpanii. Albo się wyprowadź tam do Hiszpanii, to zobaczymy jak będzie. A właśnie czemu nie mieszkasz w Hiszpanii? No, tego już nie powiem, że są plusy, tylko że jest kurwa, jest drogo, jest zimno, jest brudno. No tak, kurwa, brudno jest. Jak jeden z drugim idzie, nie wrzuci kurwa papierka do śmietnika, tylko pierdolnie gdzieś tam się papierek wałęsa, no to jest kurwa brudno. No już pomijając to, że po prostu ja nie mówię tylko o Polakach, mówię o całej tam ludzkości, prawda? No ale cieszmy się z tego, co mamy. Afirmujmy życie, bo jest tak kurewsko ulotne, krótkie. Ludzie chcieliby naprawdę bardzo dużo robić, a czasami nie starcza im czasu, bo jednak muszą podzielić życie na to, co trzeba zrobić, czyli praca, i na to, co chcą zrobić.
Tam, nie wiem, bardziej kosztowne czy mniej kosztowne wycieczki, ale cieszmy się z tego, co mamy. Kochajmy życie, kochajmy siebie, nie narzekajmy, bo to jest taka kurwa spirala, nakręcanie się, bo jeśli ktoś jest malkontentem na rzecz, bo narzeka, bo jest kurwa drogo, bo pogoda, bo jest do dupy albo coś, no kurwa, przecież tacy ludzie tracą audytorium w postaci swojego tak najbliższego otoczenia, przyjaciół, znajomych. No bo kurwa, kto chce gadać z osobą, która ciągle kurwa narzeka na coś, nie? No nie wiem. Albo ja mam takie szczęście, no szczęście, no. Ogarnąłem po prostu, wyrugowałem ze swojego otoczenia ludzi znajomych, którzy wiecznie kurwa marudzą, bo coś jest nie tak. Jeśli coś kurwa marudzisz, to zrób coś z tym, żeby było ci lepiej. Albo nie można. Nie, można, tylko kurwa trzeba chcieć. No. Także tym miłym akcentem kończę dzisiejsze bluzganie. Ktoś mi zarzucił, że ja nienawidzę Polaków. Ja kocham Polaków. Polacy są tak zajebistym narodem, naprawdę. Ogarniętym, no narzekającym, ale są ogarnięci, naprawdę. Podejrzewam, że gdyby nie Polacy, którzy właśnie słyną na świecie z tego, że potrafią zrobić widły z igły, nie mówię w złym słowa tego znaczeniu, ale w takim dobrym, no bo to nie wiem, gdzie Polska by była teraz w tym momencie. No nie wiem, no widzę, to by było dużo gorzej, ale to my Polacy. No może ja już nie, bo ja nie mieszkam w Polsce, ale Polacy wszyscy, którzy mieszkają w Polsce i ciągną ten wózek, jednak przyczyniają się do tego, że będzie, mam nadzieję, coraz lepiej. Że więcej po prostu ludzi, ja naprawdę znam bardzo dużo ludzi, ale jednak są w mniejszości, którzy po prostu się cieszą z tego, co mają. Cieszą, że są zdrowi, że mają rodziców, że dzieci są zdrowe, że mogą wyjechać raz albo dwa razy do roku, nie wiem, na wycieczkę, na wieś, czy nie wiem, za granicę, coś zobaczyć, popatrzeć, bo dzieci już odchowali. Oni afirmują życie. Cieszą się z tego, co mają. I tego właśnie życzę wszystkim. Cieszmy się z tego, co mamy. I dbajmy o siebie, o swoje zdrowie. No bo jak Putin już powiedział, wszyscy zamarzniemy. Cześć!